Na Wrocławiu się wzorowaliśmy i właśnie do Wrocławia chcemy się porównać. We Wrocławiu przez 2,5 roku wyremontowano 62 budynki, w Łodzi 92 budynki. Mówimy o budynkach, ponieważ często na jednej nieruchomości znajdują się dwa bądź więcej budynki, dlatego taki wskaźnik przyjęliśmy. Przez 2,5 roku wyremontowaliśmy 92 budynki. We Wrocławiu przez 6 lat, tyle trwał cały projekt, wyremontowano budynków 167. Roczny budżet we Wrocławiu, to jest bardzo ważne, bo o tym od samego początku mówiliśmy, wyniósł 29 milionów. Oczywiście mówimy o średniej. U nas w Łodzi dotychczas są to 43 miliony złotych, więc skala pracy w naszym mieście jest znacznie większa. Środki, które przeznaczamy na remonty, również. Bardzo ważny aspekt to koszt całego programu. We Wrocławiu cały projekt, czyli wyremontowanie 100 kamienic, kosztował 178 milionów złotych. Tyle przez 6 lat miasto Wrocław wydało na remonty. U nas przez 2,5 roku wydaliśmy już 109 milionów złotych. Bardzo istotny aspekt, aspekt społeczny, którego można na pierwszy rzut oka nie widać, to fakt, że u nas w Łodzi proponujemy rodzinom, które nie chcą dalej mieszkać w kamienicach remontowanych w ramach miasta kamienic, lokale alternatywne. We Wrocławiu czegoś takiego nie było, więc przy okazji projektu Miasto Kamienic wyremontowano 530 mieszkań w innych nieruchomościach niż te, które są objęte programem, w których mieszkańcy łodzianie znaleźli ciepły dach nad głową, a do tych mieszkań, które opuścili, wprowadzają się nowi lokatorzy, między innymi lokatorzy w ramach programu Mieszkania dla Młodych. We Wrocławiu czegoś takiego nie było, tam mieszkańcy na czas remontu byli przeprowadzani do hotelu, w którym panowały warunki niezbyt korzystne, o tym się rozpisywała wrocławska prasa, informowały media. W Łodzi tego problemu nie ma, podchodzimy do sprawy kompleksowo i myślę, że tak w paru zdaniach można opisać nasze dokonania na tle Wrocławia.
Wydaje nam się, że całkiem fajny wynik. Dziękujemy za inspirację. Też sam Wrocław to dostrzegł, bo w przyszłym tygodniu mamy spotkanie z urzędnikami z Wrocławia, którzy prowadzili tamtejszy program odnośnie nowej perspektywy unijnej, odnośnie rewitalizacji, która będzie prowadzona za środki europejskie i na pewno będziemy się wspierać, wymieniać doświadczeniami. No i bardzo dziękujemy, bo gdyby nie ten wrocławski program, bardzo możliwe, że w Łodzi przez wiele najbliższych lat kamienice nie byłyby remontowane. Może jeszcze z racji tego pretekstu, który mamy za plecami, czyli dzisiejszej kamienicy przy Kopernika 33, kilka słów.
Zakres remontu obejmował przede wszystkim to, co widać, wymiany stolarki okiennej, remont elewacji, odtworzenie balkonów, ponieważ były całkowicie zdemontowane, podłączenie do centralnego ogrzewania, remont podwórka, remont prześwitu bramowego. W niektórych lokalach były pomieszczenia socjalne dobudowywane, ponieważ były na podwórku wspólne toalety, to wszystko zostało zlikwidowane. W tej chwili wszyscy najemcy mają w mieszkaniach toalety, centralne ogrzewanie, wymienioną instalację wodkan, także jest to całkowicie kompleksowy remont. Kosztował 2 miliony 700 tysięcy.